I rozpoczynają biało-czerwoni. Pierwsze kopnięcie przez Polskę. Ach, prosto do celu, aby zawsze tak to wyglądało. Dobrze rozwija się ta akcja Parkera. Udany przechwyt Rooneya. Jest szansa! Ofiarnie teraz interweniował. Zablokował ten strzał. Mogą kontratakować. Byłaby ładna kontra, ale nie udało się. No i przejęli w ostatniej chwili. A teraz przy piłce Gerrard. Jest szansa na groźną akcję. To może być bramka! Strzela! Świetnie, daleko wyszedł, no i zażegnał niebezpieczeństwo. Jak wykorzystają z takiego miejsca, padają bramki. No, przywołuje kolegę z drużyny. Być może będzie kombinacja. Ładna, udana interwencja. Znakomicie obronił ten strzał z rzutu wolnego.
Ale można było trafić nieco dokładniej.
Zagranie głową, a i nie trafił.
Obrońca, tam było duże zamieszanie, pociągnął go za koszulkę w kluczowym momencie.
Tak czy owak, przy następnej okazji może będzie gol. Co wymyśli, żeby nie stracić piłki? No nie był atakowany, no wyraźny błąd. No, udało się przejąć. Rooney przejmuje piłkę. O, udało mu się ładnie podać. Szansa na kontratak, zobaczymy, co z tego wyniknie. O, okazja! Jest okazja! Nie złapał tej piłki. Skutecznie dograł do kolegi. Troszkę nerwowo, ale zażegnał niebezpieczeństwo. Szansa polskiej drużyny. Rzut rożny. Ma wybór w tej akcji.
Robert Lewandowski. Bardzo jestem ciekaw, jak się dzisiaj zaprezentuje.
Po nim możemy się spodziewać, że będzie we wszystkich miejscach na boisku. Prawie jednocześnie. Pod tym względem nigdy nie zawodzi.
Mogą wspólnie konstruować ten atak. Uderzenie w stronę bramki. Może być groźnie, ten zawodnik rzadko marnuje okazję do... No uderzając z tej odległości chyba nie spodziewał się, że zdobędzie bramkę. Rooney z daleka postraszył obrońców.
Ma tę łatwość złożenia się do strzału, a moc niewiarygodną.
A ładnie teraz ślizgiem próbuje. No i zagranie w pole karne. Broni, to jeszcze nie koniec akcji. Sędzia pokazuje, będzie rzut rożny dla Anglii. Dobra główka. Oj, kompletnie nieudanie. Jak mówią młodzi ludzie, masakracja.
Trzeba było to lepiej wykorzystać.
Strata piłki. Świetne podanie. Ale świetna... No, będzie gol! Niecelny strzał. Będą kontratakować. Strzela! Jak on tego nie trafił, Włodek.
Ale z drugiej strony, jak kapitalnie zachował się bramkarz.
Przy piłce Gerrard. Atak Polski.
Rezultat do przerwy 0-0. Do przerwy 0-0, choć nie brakowało okazji do zdobycia bramki.
Strasznie zawodziła skuteczność. Zobaczymy, co będzie po przerwie.
I rozpoczynamy drugą połowę meczu. Groźnie, ale zdążyli na czas. Brawo za to podanie. Będzie strzelał? A, jaka bramka! No nic nie wskazywało, że wreszcie go pokonają.
Tak, myślałem, że zachowa dziś czyste konto.
Długo kazali nam czekać, by zobaczyć pierwszą bramkę w tym spotkaniu. Przecież mamy już drugą połowę. No i Rooney. Ależ akcja! I za chwilę rozpoczniemy od bramki. Dobra zmiana, wprowadzenie napastnika. Trener próbuje zmienić obraz gry.
Tym bardziej, że trzeba już zacząć odrabiać straty, bo pozostało mało czasu.
Perfekcyjnie podcięta piłka, wspaniale. I będzie Gerrard przy piłce. Patrzę na sędziego, a on pokazuje, gramy dalej. Czy to wykorzysta? I piłka trafia. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. A jednak żółta kartka.
Poczekał na przerwę w grze i teraz mu pokazał żółty kartonik.
W drużynie prowadzącej nastąpiła zmiana zawodnika. Świetnie odebrali tę piłkę. Brawo, czyste, udane wejście na skrzydle. Złe krycie i napastnik będzie miał szansę. Zdecydował się na strzał. Szkoda, może następnym razem się powiedzie.
Ten strzał niecelny był efektem skutecznego pressingu obrony.
A teraz przy piłce Gerrard. Wspaniałe podanie, ale szansa. No i mamy dobry, udany odbiór. Robert Lewandowski. Ach, szkoda, strata. Dobre to podanie głową. No nie jest tak daleka, nie można zagrozić. To nie jest wyzwanie dla bramkarza, taki strzał.
Robi się niebezpiecznie. Ach, było blisko, niestety nie wyszło. Drużyna przeciwna przy piłce. Dobra piłka teraz do kolegi. Ale strata. Przy piłce Rooney. No jakoś nie może się odnaleźć. Jest zupełnie bez formy. Ładne uderzenie, minimalnie niecelne. Słuszna decyzja trenera. Zawodnik ma na koncie żółtą kartkę, nie chciał ryzykować i zdjął go z boiska. Terry, świetne wejście. No i mamy stratę piłki. I Ashley Cole. Dostrzegł partnera. Czy to wykorzysta? Rooney, uderzenie. Tej interwencji wyręczył bramkarza. Od własnej bramki reprezentacja Polski. No, spodziewałbym się raczej wprowadzenia kolejnego obrońcy, a tymczasem trener stawia na napastnika.
Być może nie jest minimalistą i chyba w końcu chce, żeby w tym meczu padło jeszcze więcej bramek.
Przy piłce Gerrard. Uwaga, Murawski. Gwizdek, rzut wolny. Przy piłce Lampard. Piłka na skrzydło do Cole'a. No, przydałoby się dośrodkowanie. Akcja zatrzymana. Uderza! Bardzo udanie zablokował ten strzał. Jeśli marzą o remisie, muszą wykorzystać ten rzut rożny.
Kiepska interwencja, na szczęście niezły refleks.
Ta akcja w samej końcówce może doprowadzić do zmiany wyniku. Koniec ataku, drużyna przeciwna przy piłce.
Świetny przechwyt i szansa na bramkę została zaprzepaszczona. No, strzela! Jakże ważna bramka dająca wnanie na kilka minut. No proszę, mamy powtórkę. Kto by się spodziewał, że wyrównają?
Tak, zbyt wcześnie myśleli, że mają zwycięstwo w kieszeni. Tymczasem tracą bramkę, ależ rozwija się nam ten mecz. A jednak udało się doprowadzić do remisu. Brawa przede wszystkim za ambicję.
A teraz przy piłce Rooney. Trochę to wejście wybiło go z równowagi, ale udało mu się nie przewrócić. Celnie, dobrze. A teraz przy piłce Gerrard. Czy to wykorzysta? No, pokazał teraz, że jest ostoją linii obronnej swojego zespołu. Brawa za to wybicie. 90 minut regulaminu czasu gry poza nami.